To jest jedyny film, który musicie obejrzeć na temat mapy marzeń, czyli vision board, żeby w tym roku przygotować swoją wersję, która będzie skuteczna. Czy w ogóle robienie czegoś takiego jak vision board ma jakikolwiek sens? Ja bardzo długo myślałam, że nie ma. Śmiałam się z tego pomysłu, ale byłam w bardzo dużym błędzie. I to byłam w błędzie dlatego, bo w ogóle nie pochyliłam się nad nauką, nad badaniami naukowymi, które tłumaczą trochę ten obszar. Dlatego pomyślałam sobie, żebyście nie robili tego błędu co ja i nie byli tacy sceptyczni nawet bez sprawdzenia tego tematu, że przygotuję właśnie taki przeglądowy materiał o tym, czy w ogóle warto to robić, zwłaszcza że zbliża się koniec roku i wiele osób właśnie w tym momencie takie mapy marzeń sobie na następny rok przygotowuje i ja w zeszłym roku coś takiego zrobiłam. 80% rzeczy, które było na tej mapie, mi się przydarzyło i w ogóle całkowicie zmieniłam zdanie na ten temat i właśnie dzisiaj wszystko Wam opowiem. W dzisiejszym filmie powiem Wam, czym w ogóle jest mapa marzeń, jakie podstawy naukowe stoją za tym, że warto ją przygotować, komu ona się przyda, a komu może mniej, jak ją przygotować w oparciu o wiedzę naukową, jak jej używać, no i nie byłabym sobą, gdybym też nie opowiedziała o tym, jakie wiążą się z tym zagrożenia. Mapa marzeń, którą już nawet w języku polskim często określamy angielskim określeniem, czyli vision board, to jest taki kolaż zdjęć, jakichś cytatów, które ma nam pomagać w osiąganiu celów, które sobie wybraliśmy. Czyli na takiej mapie umieszczamy zdjęcia, które oddają nasze wewnętrzne aspiracje, plany, cele i taka mapa ma kierować naszym życiem w tym kierunku, żeby je skutecznie osiągać. Mapy marzeń, podobnie jak manifestacje, wcale nie działają na zasadzie jakiejś tam magii, tylko kryje się za tym twarda nauka. I kluczowym elementem, który odpowiada za to, że te mapy marzeń mogą być skuteczne, jest układ siatkowaty, tak zwany układ RAS. I to jest taki zespół neuronów, który znajduje się w pniu naszego mózgu i on pozwala nam filtrować z otoczenia informacje i decydować o tym, które z tych bodźców zewnętrznych będziemy analizować, które nasz mózg będzie analizował, a które będą tak jakby pominięte. To trochę tak jak z tym eksperymentem o gorylu, o którym mówiłam w jednym z filmów o manifestacji, tutaj gdzieś go Wam podlinkuję. Chodzi o to, że ten system pomaga wybierać z tego ogromu bodźców, któremu cały czas jesteśmy, na który jesteśmy wystawieni, te, które przeniesiemy do naszej świadomości i którymi nasz organizm będzie się musiał zajmować. Często w takim popularnym mówieniu, popularnym przykładem jest to, że na przykład chcemy kupić sobie czerwone auto i nagle widzimy wszędzie czerwone auta, których jakby wcześniej wcale tyle nie było. Oczywiście, że to jest nieprawda, tych aut czerwonych było mniej więcej cały czas tyle samo, ale jeżeli my całym sobą skupiamy się na jakimś przemyśleniu, na jakiejś wizji, no to wtedy właśnie z tych wszystkich, wszystkich bodźców Nasz system RAS będzie bardziej skupiał się na tym, co akurat sobie tam w głowie przetwarzamy. Czyli jeżeli szukamy czerwonego samochodu, no to właśnie on częściej z tej całej palety bodźców będzie wybierał właśnie te czerwone samochody. I właśnie na tej zasadzie działa mapa myśli, no bo jeżeli będziemy się tak codziennie bombardować tym, co widzimy na tej mapie, na tym vision boardzie, który sami sobie stworzyliśmy, to będziemy tak jakby tresować nasz system RAS do tego, żeby z rzeczywistości wyłapywał rzeczy, które nam się łączą z naszą mapą marzeń. To oczywiście jest duży skrót, ale mniej więcej na takiej zasadzie właśnie można oprzeć działanie vision boardów. Więcej o naukowych podstawach będę mówić w tym rozdziale, gdzie opowiem Wam, jak przygotować vision board w oparciu o badania naukowe. Komu może się przydać zrobienie takiej mapy myśli? Z jednej strony myślę sobie, że w sumie każdemu i że raczej nie zaszkodzi, o ile zrobimy to mądrze i o tym będę mówić bliżej końca filmu. Natomiast myślę sobie, że w sumie, jeżeli są takie osoby, które nie mają problemu ze stawianiem i osiąganiem celu, które są naturalnie zdyscyplinowane i generalnie raczej to, co sobie powiedzą, w pewien sposób realizują, no to myślę sobie, że może jeżeli takie osoby wcale nie chcą czegoś takiego robić, no to nie jest to dla nich może rzeczywiście dobry pomysł, bo energię i czas mogą spożytkować lepiej, po prostu na coś innego, czego akurat te osoby bardziej potrzebują. Ja natomiast wiem, że mam z tym problem, z takim właśnie, ja mam w sumie chyba problem najbardziej z pamiętaniem o celach, które sobie wyznaczam, bo gdzieś tam po prostu mi się to zaczyna tak wtłaczać w codzienność i przestaję właśnie to dostrzegać. I ja uważam, zawsze chciałam jakby zrozumieć działanie tych vision boardów, ale tak jak już Wam powiedziałam na początku, byłam bardzo sceptyczna i uważam, że jeżeli Wy na przykład czujecie, że teoretycznie wygląda to spoko, ale macie właśnie taki sceptyzm w sobie, no to obejrzyjcie ten film do końca, zastanówcie się i może spróbujcie. Ja nikogo nie namawiam na siłę, nie ma co, jeżeli to nie dla Was, to po prostu pomińcie to. Ale myślę sobie, że może warto dać temu szansę w jakiejś takiej chociażby uproszczonej wersji i zobaczyć, jak to będzie się sprawdzało w praktyce. I teraz powiem Wam, jak zrobić vision board w oparciu o badania naukowe i jak ja robię, jak zrobiłam w zeszłym roku i jak planuję zrobić vision board w tym roku, żeby był skuteczny. Myślę, że zanim w ogóle usiądziemy do tego, żeby ją fizycznie wykonywać, tę mapę marzeń, to jednak ja bym więcej czasu poświęciła na samą refleksję nad tym, żeby się zastanowić, czego ja w ogóle chcę w przyszłym roku, czy w jakimś tam okresie czasu. Teraz jest koniec roku, więc będę już mówiła o tych takich, powiedzmy, postanowieniach noworocznych. I takie myślenie o tym, czego się chce, z jednej strony jest bardzo łatwe, a z drugiej bardzo trudne, bo wydaje mi się, że jeżeli nie jesteśmy w tym wyćwiczeni, nie myślimy o tym zbyt często, to bardzo prawdopodobne, że przyjdą do nas rzeczy, których chce ktoś inny, a nie my. Czyli takie rzeczy, które gdzieś ze środowiska, z social mediów zauważyliśmy, że dużo osób pragnie, potrzebuje i tak dalej i jakby skleja się to z tym, co my byśmy chcieli. Nam się wydaje, że to są nasze potrzeby, a wcale to nie jest prawda.
Dlatego bym poświęciła jednak trochę czasu na ten etap, żeby naprawdę realnie się zastanawiać, czy te rzeczy, o których ja myślę, że chciałbym, chciałabym w przyszłym roku zrobić, osiągnąć i tak dalej, przeżyć, to czy naprawdę to są moje rzeczy. Im więcej czasu poświęcamy na taką autorefleksję ogólnie w życiu, tym przychodzi nam to coraz łatwiej, ale na początku może to być dosyć trudne, więc ja bym na początek dała sobie jakiś tam okres czasu na to, żeby się zastanowić, co ja w ogóle w przyszłym roku chcę zrobić. I pamiętajcie, że to może się tyczyć bardzo różnych obszarów życia, no bo możemy się skupić na przykład na rozwoju kariery w przyszłym roku i gdzieś wokół tego budować swój vision board. Natomiast ja bym jednak myślała, że może warto poszerzyć te horyzonty i w tej mapie przemycić również jakieś przyjemności, jakieś doświadczenia, które chcemy przeżyć. Może jakieś rzeczy na poziomie takim nawet emocjonalnym, którym nam brakuje i gdzieś znajdziemy jakieś właśnie zdjęcia, które będą to reprezentowały. No ale to od Was zależy, tak? Możecie sobie zrobić vision board tylko rzeczy związanych z rozwojem zawodowym. Ja akurat tak nie robię, ja robię vision board o takim przeglądzie mojego życia, czego bym chciała w przyszłym roku więcej. No i takie przemyślenie może pomóc Wam w tym, żeby ta tablica właśnie była przemyślana, żeby naprawdę była o tym, czego Wy potrzebujecie i czego Wy chcecie, dlaczego tego chcecie. To takie pytanie dlaczego w ogóle bardzo pomaga zrozumieć, czy to jest moje, czy to jednak jest cudze, żeby po prostu na taką tablicę nie lądowały jakieś przypadkowe zdjęcia, bo uznamy je za ładne, tylko żeby właśnie znajdowały się tam rzeczy, które realnie chcemy zrobić. I to zwiększy szansę na to, że taka tablica będzie po prostu skuteczna. I te wszystkie rzeczy, które nam przyjdą do głowy, ja bym sobie gdzieś wypisała na kartce. Byle jak, brudno, po prostu, żeby tylko to wszystko zrzucić sobie z głowy, jakie tam ja obszary mam i co bym chciała zrobić, osiągnąć i czego chcę więcej. W drugim kroku bym starała się pogrupować te rzeczy w jakieś takie właśnie zbiory, czyli na przykład chciałabym może więcej podróżować, jakie kraje bym chciała odwiedzić, jak bym chciała podróżować, czy spać pod namiotem, czy jeździć samochodem, kamperem, czy lecieć gdzieś daleko samolotem, no nie wiem, bardzo jakieś takie różne rzeczy. Starałabym je sobie tak jakby troszkę pogrupować. I teraz bym się skupiła na tym, nie tylko jaki jest mój ostateczny cel, ale jak będę go osiągać. I to jest w ogóle kluczowe i bardzo, bardzo ważne, bo badania pokazują, że jeżeli my się skupimy tylko na ostatecznym efekcie i znowu, jak to ja lubię posługiwać się przykładem, więc posłużę się przykładem. Jeżeli sobie powiemy, że ja w przyszłym roku chcę przebiec maraton i na moim vision boardzie będzie na przykład wizja człowieka, który pokonuje metę i się cieszy, i jeżeli ja będę codziennie, czy tam jak będę patrzył na tę tablicę, będę się skupiał na tym uczuciu, że ja już w ogóle przebiegłem ten maraton, to to może mieć odwrotny skutek. A to dlatego, że nasz organizm może tak jakby zareagować na to wytworzone doświadczenie, tak jakby już je trochę osiągnął i będzie zbierał już ten zalew hormonów i tego szczęścia związanego z osiągnięciem celu i później zacznie się relaksować i tak naprawdę będzie gubił motywację. A nam chodzi o to, żeby tę motywację pobudzać i żeby to dążenie do celu pobudzać, a nie samo jego spełnienie. Dlatego badania pokazują, że warto by było skupiać się na drodze. A co za tym idzie? Szukać takich zdjęć, które będą reprezentowały nasz proces. I znowu wracamy do przykładu, jeżeli chcemy przebiec maraton, no to musimy na przykład odpowiednio się odżywiać, musimy trenować, musimy wstawać o jakiejś tam godzinie, musimy jakby bardzo dużo rzeczy zrobić, żeby to przebiegnięcie maratonu było możliwe. Więc jasne, na tablicy może się znaleźć jakieś zdjęcie człowieka, który pokonuje metę, ale jednak warto by było, żeby tam było bardzo dużo zdjęć, które będą reprezentowały to, co trzeba zrobić, co my musimy zrobić realnie, a nie magicznie, do tego, żeby ten maraton przebiec. Chciałabym w tym momencie filmu zaprosić Was do subskrypcji mojego kanału. Ja naprawdę wkładam w pracę nad tymi filmami całe serce. Może niekoniecznie w jego edytowanie i montowanie, nie jestem po prostu w tym dobra, ale w treść, w to, jak przeglądam badania naukowe, ile wkładam czasu w to, żeby przygotować te treści dla Was, i ile wkładam w to energii, żeby spojrzeć na temat z każdej strony. Ja w ogóle to lubię, więc robię to z przyjemnością. No ale oczywiście, że czuję się lepiej, jeżeli ktoś mnie poklepie po ramieniu i powie tak, dziękuję, przydało mi się to. Bardzo to lubię, bardzo lubię czytać wasze komentarze. No i nie powiem, no naprawdę, im więcej będziecie tutaj reagować, im więcej będziecie pisać, subskrybować, może udostępniać, tym większa szansa, że te moje filmy będą trafiać do większej grupy osób. A ja bym bardzo tego chciała, bo uważam, że naprawdę mogą one wielu osobom być przydatne, może je do czegoś zainspirować, może gdzieś skonfrontować z jakimiś swoimi rzeczami, więc naprawdę proszę Was o subskrypcję i lajeczki. W trzecim punkcie już się skupiamy na poszukiwaniu zdjęć, no bo już wiemy, czego chcemy, wiemy, jaki proces za tym stoi, więc już mniej więcej mamy wizję tego, co nam się przyda. No i można oczywiście mapę marzeń robić zarówno taką analogową, gdzie przeglądamy sobie na przykład gazety i wycinamy rzeczy i przyklejamy gdzieś na jakąś kartkę, gdzie ta mapa nam się będzie fizycznie tworzyć. Ja tutaj wiele więcej na ten temat nie powiem, bo ja tak nie robię. Dla mnie, jakoś do mnie to nie przemawia. Nie mówię, że to jest zły pomysł, ale do mnie nie przemawia. Ja robię taką mapę online. Po prostu przeglądam zdjęcia w internecie, głównie korzystam z Pinteresta, tak się chyba to wymawia. Nie wiem, poprawcie mnie, jak źle mówię. I tam zapisuję sobie te piny, te zdjęcia, które do mnie przemawiają. Znowu to robię przez jakiś taki dłuższy czas, żeby mi się to tak mogło ugruntować. I później siadam do Canvy, ja korzystam z tego narzędzia w darmowej wersji, tam jest naprawdę masę szablonów, które możemy wykorzystać, żeby przygotować taką tablicę. No i z tego całego przeglądu wybieram takie zdjęcia i teraz to jest znowu bardzo ważne, które do mnie mówią, które do mnie przemawiają, które sprawiają, że <clears throat> moje ciało aż całe reaguje.
I to jest też bardzo ważne, żeby to nie były takie właśnie suche zdjęcia, tylko one, jeżeli będą pobudzały nasz organizm na wielu różnych poziomach, no to będą wzmacniały naszą wizualizację, bo nie będziemy tylko wizualizować swoimi, nie wiem, oczami patrząc, ale całym ciałem będziemy czuć te emocje, które kryją się w zadaniach, które czekają nas w przyszłym roku. Więc to jest również taka wskazówka poparta badaniami naukowymi, że właśnie to takie angażowanie całego swojego ciała i różnych zmysłów, a nie tylko wzroku, będzie zwiększało szansę, że ta tablica będzie skuteczna. I ja mam jeszcze jedną taką wskazówkę i to jest ona nie jest poparta nauką, to jest taka, ja ją gdzieś obejrzałam w jakimś filmie, to nie jest mój pomysł, natomiast no nie jestem w stanie przywołać w którym, bo to było w zeszłym roku, jak robiłam pierwszy raz taką właśnie konkretną tablicę. I to jest taka wskazówka, żeby wyszukiwać zdjęcia, które reprezentują to, co ja widzę swoimi oczami, jako ja. I chodzi to o to, żeby nie brać takich zdjęć, na których jest na przykład dziewczyna z idealną sylwetką sportową, w jakimś tam stroju sportowym na siłowni, widać jej twarz, widać jej włosy i ona tam ćwiczy. No bo jeżeli ta osoba nie jest spójna z tym, jak ja wyglądam, jaka ja jestem, czy mam taką sylwetkę, czy mam właśnie, nie wiem, ciemne czy jasne włosy i tak dalej, albo jaki mam styl na siłowni, no to to nie będzie takie połączenie ze mną. Więc ja szukam takich zdjęć, po pierwsze, żeby miały ten ładunek emocjonalny, ale żeby one były takie, żebym ja mogła się poczuć, że to ja na to patrzę. Czyli na przykład, trzymajmy się tego przykładu z maratonem, jeżeli to oznacza, że ja muszę odżywiać się w taki, a w taki sposób, to może to być na przykład koszyk z zakupami w supermarkecie i tam są jakieś rzeczy i ja patrzę na ten koszyk, czyli mnie nie ma na tym zdjęciu, ale jest to, co ja widzę. Czasami, jeżeli nie mogę czegoś znaleźć, no to znajdowałam na przykład takie zdjęcie, że jest odbicie w lustrze, czyli tak jakby ja robię selfie sobie, tak? I ta postać w tym selfie jest w jakimś tam sensie do mnie podobna, albo widać jakieś części ciała kogoś, czy jakieś elementy garderoby, czy czegoś. Nie wiem, czy to jest jakoś bardziej skuteczne, czy mniej skuteczne. Mi się to sprawdziło, mi się to podoba. Ja wtedy patrzę na tę tablicę i czuję, że to jest moje życie. I teraz w tym roku zamierzam postąpić tak samo, więc taka moja wskazówka już bardziej indywidualna, z której możecie bądź no, nie musicie w ogóle z niczego nie musicie korzystać, no ale może to jest dla Was też coś, co Wam się przyda. No i już przechodzimy do czwartego punktu, czyli do zrobienia tej właśnie tablicy. No i tak jak już mówiłam, ja polecam Canvę. Możecie oczywiście robić to inaczej, analogowo, to pewnie wystarczy klej i po prostu gdzieś jakaś sztywniejsza kartka, żeby to sobie poprzyklejać, przynajmniej tak sobie myślę. No ale w tej Canvie właśnie jest bardzo dużo szablonów. Ja mam tak, że ja tych zdjęć dosyć dużo tam daję i że właśnie one, tak jakby jedna rzecz jest reprezentowana przez kilka zdjęć skupionych właśnie na procesie między innymi, ale też czasami jakby ten efekt gdzieś tam sobie zajawiam, żebym o tym pamiętała, jak to ma się reprezentować, do czego tak naprawdę dążę.
No i właśnie jakby w czasie wrzucania tych zdjęć, no to pamiętajcie o tym, żeby, tak jak już mówiłam, reprezentowały one drogę i żeby angażowały emocje. To są takie, myślę, dwie najważniejsze wskazówki. I przechodzimy do kolejnego punktu, czyli do tego, jak korzystać w ogóle z takiej tablicy. Posłuchajcie, to, że Wy ją sobie zrobicie, że sobie zapiszecie, to jest nic. To znaczy, to może jakoś tam już uaktywnić Wasz system raz, przynajmniej na samym początku po zrobieniu takiej tablicy. Ale żeby tablica mogła Was wspierać w dążeniu do realizacji celów, to musicie jej używać. A używać tablicy trzeba tak, że się na nią po prostu patrzy. I to nie patrzy tylko oczami i już, bach, chociaż to pewnie też już ma jakieś działanie, ale jeżeli my będziemy ją kontemplować, jeżeli będziemy właśnie czuć się tak, że my robimy te rzeczy, jeżeli będziemy sobie tak jakby wyobrażać, że ja trenuję, powiedzmy, jeżeli trzymamy się przykładu maratonu, że ja wychodzę, mimo że jest zimno, jest ciemno i idę trenować, że ja się odżywiam tak i tak, bo tego potrzebuję, że muszę z czegoś zrezygnować, żeby coś tam osiągnąć. Czyli tak jakby pobudzam całe swoje ciało zmysłowo do tego, że te rzeczy osiągam, no to wtedy dopiero tak naprawdę realnie używam tej mapy marzeń. No i ja na przykład robię tak, że skoro robię taką opcję na komputerze, to ja sobie ściągam po prostu tę tablicę jako tapetę na wszystkich urządzeniach. Na komputerze, tu mam komputer, więc na niego patrzę, na telefonie, do którego teraz mówię i tak jakby cały rok jestem wystawiona praktycznie na to, co tam się znajduje. I też robię tak, że czasami właśnie jak pracuję i chcę zrobić sobie chwilę przerwy, no to tak sobie ustawiam pulpit, że nic więcej poza tą tablicą nie ma i właśnie tak nawet kilka sekund spędzam na tym, że przypominam sobie, co tam jest. I może się akurat zawieszę na jednym jakimś bardziej obrazie i sobie przypomnę, co on reprezentuje i właśnie przypomnę sobie, jakie kroki muszę zrobić i co mogłabym zrobić w najbliższym czasie. Na tym polega działanie vision boardów. I dzięki temu one mogą być skuteczne, bo jeżeli my sobie po prostu powiesimy i czasem spojrzymy, ja nie mówię, że to może nie przyniesie efektów, może przyniesie jakieś, ale jeżeli chcemy zmaksymalizować szanse, że to naprawdę nam pomoże, no to właśnie w taki sposób trzeba ją zrobić i trzeba ją używać. Oczywiście tak mówię trzeba, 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 bo tak mi przychodzi na język, ale nic nie trzeba, nic nie, wszystko można, nic nie trzeba. I jak to ja nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała o tym, jakie zagrożenia się mogą za tym kryć. I chociaż wiele i poważnych zagrożeń w tym nie widzę, to jednak znalazłam kilka i chcę o nich opowiedzieć, żebyście mogli właśnie się przed nimi zabezpieczyć. I pierwszą rzeczą, o której chcę powiedzieć, jest to, że być może będzie tak, że pierwsza tablica będzie jak pierwszy naleśnik, czyli do niczego. No bo jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z taką właśnie autorefleksją, z rozwojem osobistym i tak dalej, to istnieje duża szansa, że na tej pierwszej tablicy znajdą się rzeczy, których Wy tak naprawdę nie chcecie.
Że będą tam rzeczy, które Wam powiedziała kultura, social media, czy nie wiem, przyjaciółka, że tam muszą się znaleźć i po prostu zobaczycie, że w ogóle Was nie kręci. Po prostu po jakimś czasie ten taki pik motywacji, czy tego takiego pobudzenia związanego z tym, że coś tam sobie zaplanowaliście, zacznie opadać, no i przestaniecie jakby to w ogóle realizować, przestanie Was to jarać, przestanie Was to kręcić. No i ja bym w takim momencie zmieniła po prostu tę tablicę. Nie jest to tak, że ta tablica ma Wami rządzić przez 12 miesięcy. Ona ma być narzędziem, które będzie Wam pomagało i Wam służyło, a nie takim, które Was zniewoli. Więc w ogóle weźcie sobie to, wyrzućcie do kosza, że to w ogóle Wy musicie się na coś zdecydować i to już jest jakby koniec. Nie, bo może po prostu podjęliście złe decyzje i trzeba to zweryfikować. A może po prostu te zdjęcia jednak nie reprezentują tego Waszego celu. Cel jest w porządku, ale zdjęcia są gorsze. Naprawdę dajcie sobie takie miejsce na pomyłki i na to, żeby tę tablicę zmieniać. Drugie zagrożenie, jakie widzę, no to właśnie to, że za bardzo się skupimy na tym celu i za bardzo się też może skupimy, to też myślę, że może się zdarzyć, na jakichś takich materialnych rzeczach, na jakichś takich osiągnięciach liczbowych, cyfrowych, na jakichś takich konkretach. I to może też nam trochę popsuć plany, no bo właśnie z jednej strony może być tak, że patrząc na to poczujemy, że już tu trochę osiągnęliśmy, więc trochę nam opadnie motywacja, ale z drugiej strony może być też tak, że ta różnica pomiędzy tym, gdzie jesteśmy, a to, co sobie wymyśliliśmy, jest tak duża, że to nas będzie przytłaczać, czyli stwierdzimy, że chcemy być milionerami w przyszłym roku. No to jak zobaczymy sobie na zdjęciu, że tam w ogóle, nie wiem, 1 000 000 złotych na koncie, no to dla nas no po prostu nie czujemy żadnego związku z tym, nie? Więc etapy, proces, no i właśnie takie rzeczy, które nas pobudzają emocjonalnie. Kolejne zagrożenie jest takie, że właśnie podchodzimy do vision boardów jako do magii, do czegoś, że po prostu zrobimy i magicznie się zadzieje. No nie, no to jest jakby narzędzie, które ma nam pomagać realizować cele, ale które nie zrobi rzeczy za nas, które będzie nam pomagało dojrzeć szanse i możliwości, no ale jakby bez działania no niewiele się zadzieje i pamiętajmy o tym, ok? Bo właśnie dużo osób może sprzedawać vision boardy jako takie magiczne rozwiązanie, a moim zdaniem to jest no szkoda potencjału tego narzędzia. I chyba ostatnia rzecz, o której chcę powiedzieć, to jest właśnie taki stracony zapał. To jest to, że będziemy mieli na tej tablicy coś i na przykład tego nie zrealizujemy, powiedzmy minie 12 miesięcy i jakby nie uda się i stwierdzimy, że to nie jest skuteczne. No ja tak naprawdę taką realnie w ten sposób robioną tablicę marzeń zrobiłam pierwszą dopiero w zeszłym roku. No i na przykład mniej więcej 80% mi się zrealizowało w takiej formie, czasami nie kopiuj wklej idealnej, ale właśnie w takiej, której ja uważam, że to jest satysfakcjonujące i to wypełniło tę potrzebę, która kryła się za tymi zdjęciami.
10% myślę, no właśnie, nie zrealizowałam i nie czuję się rozczarowana tym, po prostu mam takie zrozumienie, że nie wszystko się da naraz, nie wszystko się da w takim okresie, jak sobie zażyczę. To są rzeczy, które przenoszę po prostu na przyszły rok. Może poszukam właśnie zdjęć, które będą teraz dopasowane do mojej osoby bardziej, które będą reprezentowały to, co właśnie chcę osiągnąć w taki bardziej trafny dla mnie sposób na ten moment. I nie ma co się zrażać, to po prostu czasami wymaga więcej czasu. A kolejne 10% to są rzeczy, które już po prostu nie są dla mnie ważne, które jakoś tak mi się rozeszły i po prostu rezygnuję z nich i robię to z całkowitym spokojem. I na sam koniec chciałam jeszcze tylko powiedzieć dwa słowa, że to nie jest tak, że w badaniach naukowych ktoś bierze vision boardy i teraz je testuje. Ja takich badań nie znalazłam, przynajmniej nawet jakby było jakieś tam, nie wiem, jedno takie badanie, no to myślę, że byłoby trudno z niego wyciągać jakieś tam wnioski. To są badania, które mówią generalnie o jakichś sposobach na wizualizację, na manifestację, natomiast one są na tyle ugruntowane właśnie w tym, jak działa nasz mózg, jeżeli chodzi właśnie o ten system RAS, że można je troszkę sobie tak przełożyć już konkretnie na to, jak te vision boardy mogą działać, ale pamiętajcie, no to nie jest tak, że ktoś vision boardy z Canvy sobie teraz przetestował naukowo, może takie badania będą. Dlatego zaznaczam, że ja właśnie przeanalizowałam te badania, uważam, że i słuchałam bardzo wielu ekspertów na ten temat i sami oni też mówią, że można sobie tak troszkę to przełożyć, natomiast to nie jest przyczynowo-skutkowe, że teraz każdy z nas zrobi sobie taką tablicę marzeń i w ogóle wszystko tam osiągnie, co tam sobie wymyślił. No jednak podchodźmy do tego trochę bardziej zdroworozsądkowo, marzmy jakby odważnie, miejmy te marzenia, no ale po prostu nie rozczarowujmy się, tak, że to tak działa. Więc jeszcze tak chciałam powiedzieć, żebyśmy tej nauki właśnie tak nie mówili, że tutaj ktoś przetestował to i tamto i tak i tak jest, bo to tak się nie odbywa, to są po prostu jakieś badania, które możemy sobie poszerzyć i przelać te wnioski z jakiegoś typu badania na to, jak te vision boardy mogą działać i jak warto z nich korzystać. I ja uważam, że o ile zabezpieczymy się przed tymi zagrożeniami, to nic nam nie grozi i powtarzam to często na tym kanale, żeby z narzędzi korzystać wtedy, kiedy nam służą, żeby korzystać z tego, że zaczyna się nowy rok w momencie, kiedy to jest dla nas dobre. Jeżeli podejście do nowego roku i planowania rzeczy na następne 12 miesięcy na nas źle działa, no to z tego nie korzystajmy. Wybierajmy, jesteśmy indywidualnymi ludźmi, którzy mogą się decydować, w co idą i w co nie idą. I ja akurat uważam, że dla mnie vision boardy są fajnym rozwiązaniem, o ile właśnie zabezpieczam się przed tymi zagrożeniami i staram się nie robić sobie nimi krzywdy, no to również polecam do tego, żeby je przetestować nawet sceptykom. Serio, mam nadzieję, że ten film naprawdę był jedynym filmem, który w tym temacie trzeba obejrzeć, bo chyba nie znajdziecie w nowych filmach żadnej wiedzy, której ja tutaj nie zawarłam.
Tak mi się wydaje, naprawdę obejrzałam tych filmów bardzo dużo i trochę tak nieskromnie powiem, że uważam, że zrobiłam kawał dobrej roboty. I jeżeli chcecie docenić tę moją robotę, to oczywiście proszę Was o lajki, subskrypcję oraz o może udostępnianie tego filmu. Może znacie kogoś, komu taki film mógłby się przydać w tym, żeby właśnie zrobił w tym roku swoją pierwszą tablicę marzeń albo taką no po prostu dobrze przygotowaną, taka, która naprawdę będzie go wspierać w przyszłym roku. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Widzimy się za tydzień w kolejnym filmie i teraz już myślę, że do końca roku będzie trochę takich filmów około noworocznych.